Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam Was znowu w koszarach Tradingu. Zrobimy sobie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej. Zacznijmy od tego, że obecnie rynek nam dosyć fajnie odbił, zaraz pokażę Wam to jeszcze na wykresach, ale generalnie patrząc sobie tak też na altcoiny, na większość jakichś tam projektów z top sto czy też dalszych pozycji, no to widzimy, że mamy tutaj właśnie odbicie chociażby po te kilka procent. Jeżeli chodzi o projekty, które wzrosły tutaj najwięcej, jeżeli chodzi o top sto, no to mamy tutaj właśnie projekt M, Pumpfuna czy Mantle, natomiast największe spadki zaliczyła tutaj E N A, no ale patrząc sobie tak tutaj ogólnie, no to te spadki nie są jakieś duże. Widzimy, że E N A spadła tutaj o pięć procent, pozostałe projekty poniżej trzech procent, więc generalnie jeżeli chodzi o altcoiny, to trzymają się one całkiem mocno. No i to wynika oczywiście z tego, że tutaj Bitcoin bardzo fajnie zatestował nam właśnie tą linię trendu spadkowego, o której mówiliśmy sobie wczoraj na moim Telegramie, o niej też mówiłem właśnie podczas ostatnich filmów. No i tutaj właśnie na Telegramie pisałem o tym, że jeżeli udałoby się właśnie tą linię tutaj zatestować i od niej odbić, to będzie to bardzo pozytywne gdzieś tam w krótkim terminie. Tutaj widzimy także, że wypełniliśmy tego fair value gapa, który był pod nami, no i dosyć fajnie właśnie Bitcoin nam odbił. W tej chwili jesteśmy na poziomie około stu dwunastu tysięcy pięciuset dolarów. No i widzimy, że z kolei teraz nad nami tutaj w okolicy między sto trzynaście tysięcy siedemset a sto czternaście tysięcy sześćset mamy także kolejnego fair value gapa, więc myślę, że jest szansa na to, że właśnie gdzieś tam tutaj do tej strefy pójdziemy. Jeżeli chodzi z kolei o Ethera, to też dosyć fajnie utrzymaliśmy ten poziom cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt mniej więcej. No i widzimy, że tutaj wielokrotnie właśnie ten poziom nam reagował, tak? W ostatnim czasie tutaj widzimy, że było to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak naprawdę siedem razy tutaj ten poziom gdzieś tam nas utrzymywał, więc jest on bardzo mocny. No i teraz też zobaczymy, jak poradzi sobie Ether dalej. Takim tutaj poziomem, który moglibyśmy gdzieś tam dobić, to są okolice cztery tysiące sześćset, cztery tysiące siedemset. Tutaj także właśnie mamy fair value gapa, którego moglibyśmy wypełnić. Idąc sobie jeszcze do innych projektów, między innymi Solana, która także mnie interesuje, tutaj bardzo fajnie utrzymała także właśnie ten trend wzrostowy. Widzimy, że ta linia trendu tutaj wielokrotnie nam reagowała w ciągu ostatnich gdzieś tam kilku tygodni. No i teraz też tak samo właśnie odbiliśmy się bardzo ładnie od niej. Mamy tutaj wybicie na poziom około dwieście sześć dolarów. No i także tutaj wygląda to dosyć pozytywnie, jeżeli chodzi właśnie chociażby o ten krótki termin. Tutaj jeżeli chodzi o altcoiny, nie będę za bardzo w to zagłębiał, ponieważ wyglądają one no, bardzo podobnie, tak jak chociażby B T C, mam tutaj lekkie odbicie, no ale widzimy, że w tej chwili przynajmniej tutaj altcoiny nie odbijają jakoś super mocno. Widać, że kapitał płynie w tej chwili głównie znowu nam do Ethera oraz do Bitcoina. No i widzimy, że ta dominacja Bitcoina powoli, powoli tutaj nam właśnie odbija. To też jest takie charakterystyczne dla września, jako miesiąca, gdzie właśnie dominacja Bitcoina często osiągała dołek albo właśnie zaczynała tutaj gdzieś tam odbijać. No i właśnie widzimy, że w tej chwili tak się dzieje po tych spadkach ostatnio dominacji na B T C. Możemy właśnie zobaczyć, że kapitał po prostu częściowo będzie do tego Bitcoina nam wracał. Generalnie jeżeli chodzi o takie moje teraz podejście do rynku, tak jak dzisiaj pisałem na moim tutaj Twitterze, takim moim głównym scenariuszem jest to, że w tej chwili zobaczymy jakieś, powiedzmy, wzrosty właśnie do połowy chociażby września. Tak krótkoterminowo uważam, że rynek może nam rosnąć, Następnie gdzieś tam w połowie września możemy widzieć już powolny derisk właśnie przed decyzją w sprawie stóp procentowych, która będzie miała miejsce siedemnastego września. Następnie myślę, że jest możliwa właśnie korekta po samej decyzji jako taki event sell the news, szczególnie jeżeli będziemy mieli taką obniżkę, na jaką w tej chwili rynek najbardziej liczy, czyli właśnie te zero przecinek dwadzieścia pięć punktu procentowego. Jeżeli tak by się wydarzyło, no to myślę, że może nie po samym tym wydarzeniu, ale gdzieś tam w ciągu kilku dni moglibyśmy mieć jakąś po prostu tutaj korektę. No chyba że wydarzyłoby się tak, że mielibyśmy obniżkę od razu o pięćdziesiąt punktów bazowych, no to wtedy byłoby to raczej pozytywne, ale jeżeli tak się nie stanie, no to tutaj wydaje mi się, że może być taki właśnie event sell the news, ochłodzenie rynku, zaliczenie jakiejś korekty, no i później właśnie taka główna fala wzrostowa, gdzieś tam po nowe A T H na Bitcoinie, na Etherze oraz także na wzrosty na altach. Tak tutaj bym to właśnie w tej chwili głównie widział. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie jakieś tam moje takie w tej chwili podejście, ono może się zmienić gdzieś tam w czasie, wszystko zależy od tego, jak będą układały nam się tutaj sytuacje na rynku. Takim dzisiaj wydarzeniem, które na pewno będzie miało też wpływ właśnie na, jak będzie też wyglądała tutaj decyzja Fedu, jak to, jak też rynek będzie właśnie reagował na to, no to jest właśnie tutaj informacja o stopie bezrobocia w U S A. To będzie miało miejsce o godzinie czternastej trzydzieści, więc na pewno wtedy rynek będzie tutaj pewnie bardziej zmienny właśnie z uwagi na to wydarzenie, ponieważ jest to bezpośrednio związane właśnie z tym, jak Fed będzie podchodził dalej do swojej polityki. Póki co jednak patrząc sobie gdzieś tam na indeksy światowe, no to widzimy, że chociażby S and P tutaj na futuresach jest tutaj cały czas wzrostowe, delikatnie różni ta cena właśnie od tego, co mieliśmy wczoraj na zamknięciu, więc zobaczymy, jak będzie wyglądało to dzisiaj na otwarciu właśnie po otrzymaniu tych danych. Jeżeli chodzi jeszcze o inne indeksy, no to widzimy między innymi, że Nikkei tutaj także dzisiaj dosyć wzrostowo, gdzieś tam europejskie indeksy także całkiem nieźle sobie radzą, więc no zobaczymy, jak otworzy nam się przede wszystkim tutaj właśnie dzisiaj U S A. Widzimy także, że Russell, który prezentuje takie mniejsze spółki w U S A, także tutaj bardzo dobrze sobie radzi. To również pokazuje, że kapitał płynie coraz bardziej do tych właśnie mniejszych spółek, co także może przeniesić się na taki bardziej tryb risk on również na rynku krypto. Widzimy, że tutaj w ciągu ostatnich kilku godzin Bitcoin zebrał nam trochę płynności tutaj właśnie z góry, wybijając ten poziom około sto dwanaście i pół tysiąca dolarów. Jeżeli chodzi o taką główną płynność nad nami, to jest ona w okolicy około sto trzynaście tysięcy siedemset. Natomiast na Etherze również tutaj okolice około cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt to jest taka większa płynność, natomiast pod nami okolice właśnie te cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt, czyli po prostu poniżej tego właśnie poziomu, który nas bardzo ładnie trzyma na Etherze, to tutaj właśnie jest jej w tej chwili najwięcej. No i zobaczymy, jak dalej się rozegra. Gdybym miał tutaj właśnie stawiać, to myślę, że jest spora szansa na to, że pójdziemy najpierw po tą płynność właśnie wyżej, gdzieś tam w ciągu tych kolejnych dni. E, tutaj bardziej właśnie stawiałbym na to. Jeżeli chodzi o kwestię E T F-ów, no to widzimy, że od kilku dni mamy tutaj spore odpływy, szczególnie właśnie wczoraj mieliśmy duże odpływy zarówno na Etherze, jak i także na Bitcoinie, który jednak radzi sobie ostatnio tutaj lepiej z kolei, jeżeli chodzi właśnie o stricte kapitał z E T F-ów. Po tej długiej dominacji właśnie Ethera, która miała miejsce w ciągu ostatnich kilku tygodni, teraz właśnie Bitcoin przyjmuje znowu tego kapitału więcej, co także zgrywa nam się z tą teorią, że no wrzesień jest takim miesiącem, kiedy po prostu kapitał lubi właśnie wracać do Bitcoina, szczególnie jeżeli okres wakacyjny, ten sierpień był prowzrostowy dla altcoinów. Tutaj właśnie miało miejsce w tym roku, więc zobaczymy też, jak dzisiaj będą wyglądały te wpływy oraz także jak będą wyglądały właśnie w dalszej części tego miesiąca, czy będą one pozytywne, czy rynek być może już wcześniej będzie się deriskował przed tym wydarzeniem związanym z stopami procentowymi. Jeżeli chodzi z kolei o aktualne newsy takie rynkowe, które tutaj warto gdzieś tam sobie odnotować, takim jednym z ciekawszych na pewno jest sytuacja związana z tokenem W L F I oraz także Justinem Sunem, który był jednym z największych tutaj inwestorów właśnie w token rodziny Trumpów. No i możemy zauważyć, że w tej chwili tutaj właśnie admini gdzieś tam z projektu W L F I zablokowali portfele należące właśnie do Justina Suna, na którym odebrał on około sześćset milionów tokenów W L F I. No i to jest związane z tym, że tutaj są podejrzenia właśnie, że Justin Sun gdzieś tam sprzedawał token na swojej giełdzie H T X i że jest on właśnie jednym z głównych powodów, dlaczego cena mocno spadła. No bo patrząc sobie na wykres właśnie tokena W L F I, widzimy, że po listingu ta cena cały czas tak naprawdę tutaj nam mocno dumpowała. Spadliśmy prawie o sześćdziesiąt procent od tego momentu listingu. W tej chwili tutaj powoli odbijamy, no ale póki co wygląda to dosyć słabo, jeżeli chodzi o sam performance tokena. Więc ciekawy jestem, jak ta sprawa potoczy się dalej. Tutaj na pewno Justin Sun będzie walczył o to, żeby te tokeny zostały mu odblokowane. No i zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Jest na pewno taka sytuacja dosyć dziwna, bezprecedensowa, która też może mieć jakieś tam konsekwencje dalej, jeżeli chodzi o sam projekt. Widzimy także ciekawą sytuację związaną z tokenem Ethereum i tutaj właśnie jednym z walletów, który był jednym z uczestników I C O Ethera w dwa tysiące szesnastym roku, który właśnie po ośmiu latach po prostu no, nic nie robienia z swoimi tokenami, w tej chwili ruszył on ponad sześćset czterdzieści pięć milionów dolarów na wallet stakingowy, a więc nie sprzedał on swoich tokenów E T H, tylko właśnie przerzucił je sobie na staking. Tutaj cały czas gdzieś tam krążą plotki o tym, że może pojawić się właśnie E T F na stakeowanego Ethera. To też na pewno byłoby takim kolejnym bodźcem gdzieś tam wzrostowym dla samego E T H, który po tych ostatnich właśnie mocnych wzrostach, jakie mieliśmy w ciągu ostatnich tych trzech miesięcy, delikatnie nam się uspokoił. W tej chwili mamy taką tutaj konsolidację w tych poziomach około cztery tysiące trzysta, cztery tysiące czterysta, ale uważam, że Ether cały czas ma przed sobą jeszcze dobry czas. Uważam, że tutaj przebicie tych pięciu tysięcy dolarów jest kwestią czasu i że może wydarzyć się to już całkiem niedługo. Generalnie ja tutaj gram pod to właśnie, że gdzieś tam listopad, październik będą to miesiące prowzrostowe dla rynku i wtedy możemy właśnie widzieć nowe A T H zarówno na Bitcoinie, jak i na Etherze oraz także jakiś zalążek altcoin sezonu, na co osobiście w tej chwili się przygotowuję. Cały czas ja generalnie liczę na to, że te korekty będą jeszcze większe, ponieważ mam tutaj sporo właśnie pozycji, które chciałbym sobie gdzieś tam zakumulować, jeżeli tak by właśnie się stało. Tak jak mówiłem, między innymi jest to właśnie Link, jest to także Ondo, jest to także Tao, więc tych projektów trochę jest. Generalnie będę informował o tym, w jakie projekty wchodzę i na jakich poziomach i tak dalej na moim Telegramie, także jeżeli kogoś z Was tam jeszcze nie ma, to poniżej macie link do dołączenia. Oraz również przypominam, że cały czas jeszcze przez trzy dni trwa akcja związana z odebraniem sobie pięćdziesięciu U S D C od giełdy Bybit. Jeżeli nie macie jeszcze konta na tej giełdzie, czyli właśnie Bybit E U, to załóżcie sobie je z linku poniżej i możecie odebrać właśnie sobie pięćdziesiąt U S D C za dokonanie wpłaty na minimum sto dolarów. Jest to bardzo łatwe do zrobienia, także jeżeli ktoś z Was jeszcze tego konta nie ma, polecam sobie to zrobić. Ok, więc tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o moje aktualne podejście do rynku, do tego, jak widzę właśnie gdzieś tam rynek w ciągu kolejnych tych powiedzmy dwóch tygodni oraz w skali tego miesiąca. Także reasumując, no w tej chwili uważam, że możemy zobaczyć jakieś jeszcze dalsze wzrosty, niekoniecznie musi być to już teraz od razu, ale generalnie w ciągu tych kolejnych powiedzmy dziesięciu dni te wzrosty mogą jeszcze jakieś się pojawić, możemy gdzieś tam zgarnąć właśnie płynność z tych górnych poziomów, ale później raczej przed tym samym wydarzeniem związanym z stopami procentowymi myślę, że rynek wejdzie w taki tryb derisku i wtedy też no zobaczymy, jak potoczy się to dalej. Jeżeli będą jakieś większe korekty na rynku, zobaczymy gdzieś tam zjazd właśnie po tym wydarzeniu, no to dla mnie będzie to sytuacja, w której będę chciał po prostu kupować dipy, ponieważ uważam, że te takie największe wzrosty cały czas są jeszcze tutaj przed nami, więc pod to gram. No i tak właśnie będę też się do tego przygotowywał. Także to było tyle na dzisiaj. Dajcie znać, jak wy widzicie rynek, jak do tego podchodzicie właśnie we wrześniu, jakie macie nastawienie, a za dzisiaj już dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie, także trzymajcie się, cześć.